Cześć. Dzisiaj chciałabym pomówić chwilkę o byciu zajętym. Zadaj sobie takie pytanie, co by, kim byś był, gdybyś nie miał nic do zrobienia, ale tak zupełnie, kompletnie nic do zrobienia. Kim byś wtedy był? I umysł może zacząć się trochę niepokoić, dlatego że możesz zdać sobie sprawę, że swoją tożsamość do tej pory budowałeś na utrzymywaniu się w ciągłej zajętości. I do tej zajętości, do tego działania zalicza się nie tylko takie klasyczne działanie, taki, taką fizyczną aktywność, ale także na przykład myślenie, na przykład przekonywanie innych do swojej racji, albo utwierdzanie się w swoich poglądach, albo tłumaczenie się, albo oskarżanie innych o coś. To jest wszystko właśnie działanie. I w ogóle to całe pielęgnowanie i budowanie wizerunku osoby, którą myślisz, że jesteś i chcesz, żeby inni też tak myśleli. A co by było, gdyby to odpuścić? Gdyby nie musieć bronić tej osoby i gdyby na przykład pozwolić innym ludziom na to, żeby myśleli o tobie to, co chcą, bez korygowania tego, żeby pozwolić sobie być niezrozumianym. To może na początku być nieco niepokojące, ale pomyśl sobie, jaka to byłaby ulga i o ile mniej energii zużywałbyś na właśnie obronę wizerunku takiej osoby. I wyobraź sobie, że tam właśnie w środku tak naprawdę nie ma tej osoby, że to jest tylko myśl, która przychodzi, którą produkuje umysł, po to, żebyś, żebyś <laughs> myślał, że ta osoba tam jest i utrzymywał się w ciągłej zajętości. I nie musisz mi wierzyć na słowo, że tam nikogo nie ma. Możesz sprawdzić to sam, sama, po prostu szukając tej osoby. I gwarantuję ci, że szukając jej, na pewno jej nie znajdziesz. Więc możesz się zrelaksować, wyluzować i przestać spinać się, przestać budować wizerunek tej osoby, bo tej osoby po prostu tam nie ma.